O, dobrze, widzowie. To tak, pierwsza podpowiedź.
Tam jest dużo jedzenia. Takie hamburgerki, kolki, kole,
Aha.
piwo jakieś, kosz na śmieci.
Czy ty się budowałeś?
Nie.
Okej. No.
Ja ciebie już gdzieś słyszałem.
A widzisz mnie?
Nie. Ale ja skaczę. A gdzie jesteś?
No ja właśnie sam nie wiem, gdzie jestem.
A są tam balony?
Banany?
Balony i banany też. Tam jest taki sklepik.
Tak, tam są 3 banany, tak? Takie 3 banany.
Tak, i jeden na takim dachu. Ty jesteś tam?
No właśnie wiem, gdzie to jest, ale uciekł.
To ja...
Widzisz?
Nie, ja nie jestem tam. Tam jest, widzisz te dużo jedzenia, takie śmieci. Widzisz?
No właśnie nie.
To zejdź na dół. To zobaczysz.
A, już widzę.
To sprawdź nie wszystkie.
Widzisz mnie? A nie, to nie tutaj.
Tam jest taki automat.
Widzisz mnie?
Widzisz tam, gdzie jest taki duży kosz? Taki sklepik, automaty.
No to ja nie jestem na miejscu.
To tam idź, bo ja tam jestem.
A można zaznaczać na mapie? A weź zaznacz na mapie, bo ja nie mogę tego znaleźć. Ja ci...
Ale się nie da.
Nie da się?
Nie.
Ja zaznaczyłem.
Ale ja nie widzę.
No to wejdź w mapę i zobacz, że jest zaznaczona. Czekaj, widzisz mnie teraz?
Nie.
Widzisz?
Nie. Naszo pi, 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 pi.
O, widzisz mnie teraz?
A gdzie jesteś? Obok tych bo...
Jestem tu, gdzie jest taki wielki... Nie, poczekaj. Powinieneś mnie teraz widzieć. Bo ja jestem przy sklepie z bananami takimi wielkimi.
Ja tak cię nie widzę, bo... O, widziałem cię!
Widzisz?
Widzę cię! Teraz już cię nie widzę.
Teraz?
Ej, a widzisz takie jakby śmieci tam? I taki pomarańczowy kosz? Tata? Nie, Wojtek.
Tu jest pomarańczowy. O!
To ja ciebie widzę.
No właśnie.
Ej, ja ciebie widziałem. Możesz wyjść w obraz? Taki? Widzisz taki obraz przy sobie? Widzisz?
Nie?
Taki obraz, pomidorka szary. To tam wejdź i ja tam jestem. Ja ciebie widzę, Wojtek. Za tobą jestem. Ja ciebie widzę, Wojtek. Wojtek!
No to wejdź, wyjdź, bo ja nie mogę tutaj strzelać. Nie mogę w ciebie...
Możesz! Ty tam nie strzelałeś jeszcze. Kury. Ja widziałem twoją twarz. Widzę.
Jesteś burger. A, czyli ty tu jesteś. No weź, wyjdź z tej kampy, bo nie mogę cię zastrzelić.
Ja ciebie widzę. A widzisz coś przed sobą?
Co widzisz?
Widzisz coś przed sobą?
Burgera.
No bo ty w to grałeś już pewnie, no. I ty wygrasz.
Tak, a możesz strzelić w niego?
Burgera?
Tak.
No właśnie nie mogę w niego... Zaraz wyjdź z kampy, bo nie mogę cię zastrzelić, ale wiem, że jesteś burgerem.
Nie, możesz kucnąć i strzel i wiesz co, widzisz tamkiego i tak trafiaj go na celowniku.
No.
To wybuchło? Naprawdę, Wojtek, się poddajesz?
Nie.
Ja widzę twoje nogi. <laughs> Twoje nogi widzę. Wiesz, gdzie ja była w tym obrazie?
No.
W tym rogu jakby, jako pomidorek. Hamburgerek.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek.